Halo, halo.
Halo, halo.
Mogę zaczynać?
Tak, zaczynaj, już, już, już teraz.
Już, A, okej.
Puszczaj teraz, Moszku.
Ej, ty chyba żartujesz teraz.
No to będzie restart czy nie? Co ty, gramy czy nie gramy? Bo ja się próbuję wczuć już.
Takie bezsensowne są te teraz.
Nie no, gramy, gramy.
Ambienty.
Gramy chyba, co nie?
Ale to jest początek, cicho.
Oj,
Dobra, gramy na strasznych ambientach jak coś. Czyli SCP to teraz horror.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
To niezłe.
All biological substances
Trzeba się wczuć, bo teraz generalnie straszne SCP poprzez to, że Cassie, czyli to nagłaśnianie wszystko, cześć.
Dobra, uciekamy, uciekamy.
Chodź tu, chodź tu, dobra.
Mam kartę szybko.
To ja pierwszy raz na tym gram, więc nie wiem, czy to będzie trudne, czy co.
Nie, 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 spokojnie.
Dobra, jedziemy.
Czekaj.
Na dwie, na dwie, na dwie.
Halo? Halo?
Do środka.
Cześć.
A czy też ja słyszysz to, jak ja słyszę je normalnie?
Nie, ja jestem przespiczowana.
A bez sens.
Ty to streamujesz?
Ja to słyszę normalnie.
No. Bądź co bądź, ale co... To ma klimat. Eybi ma kartę.
Tutaj jest ochroniarz.
Wiem.
Ej, teraz ja przepraszam, że to mówię, ale teraz ważna informacja. Wy to słyszycie normalnie, czy wy słyszycie to spiczowane?
Normalnie.
Bo na przykład właśnie...
Normalnie słyszymy. Morizet, błagam cię, próbujemy się wczuć w rolę, proszę cię.
Jezu, jaki to jest bezsens? Jaki to jest Bezsens. Ledwo co dostałem respa z 096 i już od razu
Proszę cię.
Poddaję się, wariacie.
na Bladiego wpadam.
Ej, no proszę, możecie się nie drzeć na TS-ie. Gramy.
Bo Bladii, to jest właśnie teraz ważne i to muszę powiedzieć.
Ej, bo tam Gabor dla Eybiego zostawił.
Bo niektóre osoby właśnie... Moszku, to jest ten błąd, o którym ci mówiłem, że tobie
No wiem.
No dobra, to potem ogarniemy, no.
działa na przykład pitch z tym, z kropką, nie?
Co robimy? Współpraca or not?
Już skończyli nadawać na tym
O, ta.
Cześć.
spiku?
Cześć, Eybi.
Cześć, Eybi.
Kumple?
No my to współpracę próbujemy zrobić.
Ojej, dziękuję wam, jesteście kochani.
No, macie ze mną współpracę, ale jak traficie na drugiego wrednego nieśmiałka, to no.
A, wrednego nieśmiałka nie będziemy denerwować.
A czy on użył apteczkę? Użył apteczkę. Kurde, bo nie mam HP dużo.
Ja zagwarantować wam, że was ocali nie...
Ja też mam mało.
Bo mnie kurde ugryzłeś Amongo raz i mam mało HP.
Mnie też Amongo ugryzłeś raz.
Dobra, chodź. A i chodź z nami, no czemu nie...
Ej!
Dobra, w sumie mam kartę do ucieczki, możemy uciekać.
W sumie? No właśnie. Naprawdę masz ucieczkową kozak. Dobra, nieśmiałka się ominie, ochroniarze martwi.
Tak.
Aha.
A, i nie ma komputera.
<laughs> To słyszałeś w ogóle sytuację z Saniem?
Nie?
<laughs> Bo tam próbowali go wyminąć w tamtym pomieszczeniu z amunicją, nie?
No.
Gdzie jesteś? Tam próbowali go wyminąć w tym pomieszczeniu z amunicją, nie? I hubert go wyminął, a Sani spadł. <laughs>
XD.
Tak XD.
No kim jest Sani?
Zginął, był ochroniarzem.
A. Rozumiem.
Dobra, przechodzimy.
Zawsze warto poczekać pojedynczo chodzić.
Myślałem, że nie zginąłeś.
Ja? Ja nie zginąłem, ja żyję.
No, myślałem, że zginąłeś.
No, no, mnie Hubert zostawił, wiesz? Ale to Morizet mnie uratował teoretycznie.
No, mnie nie uratował Mongo.
Mnie uratował Morizet, ponieważ ten...
Czy tak naprawdę... Nie wiem, czy można to uznać jako ratunek, bo w sumie raz mnie ugryzł i tak naprawdę przez to tak się stało, bo po prostu Hubert jakby wszedł do windy i odesłał windę, kiedy ja akurat byłem na... Wypchnął mnie z windy po prostu.
Aha, no to nie, no to mi Hubert zamiast mnie zabić, to ten...
No i dzięki temu Hubert, czyli Amongo mnie ugryzł, ale mi powiedział, że może się ze mną zaprzyjaźnić.
A nie, to mnie Hubert zamiast zabić, to spytał się, czy dobrze słyszę to powiadomienie.
<laughs>
To wiesz. Ale to chyba celowo. Jest bardzo miłym człowiekiem.
Najlepiej. Ta.
Wiesz, czego mi brakuje na tych... O, CIA.
A ty słyszysz normalnie te fajnie powiadomienia, czy te ambienty?
Ta, ja słyszę je dobrze. Ta.
No, o, CIA weszły.
No. Brakuje mi pogłosu na nich, ale chyba nie da się tego zamontować.
Trochę tak. No nie da się, nie da się.
Albo echa w placówce, cokolwiek. O, ziemia.
W sumie echo powinno być trochę. Jeśli mówi bez radia, to troszkę powinno być echo. Bo tam w sumie to są zwykłe puste pomieszczenia. Cześć koledzy.
Dobra. Nie ma kolegów, poszli sobie.
O, no tak właśnie. Już poszli sobie.
W 5 minut i 7 sekund.
Może chodźmy sobie do gate'a B. Ej, to sam uciekliśmy.
Możemy.
No to chodź, pójdziemy sobie dłuższą drogą. Na spokojnie, nie ma co się spieszyć.
No to nie ma co się śpieszyć spacerkiem, gościu. Powsłuchujemy się.
Ale te ambienty są zarąbiste w sumie.
Ta, to chyba, to Boże, to Mori dobrze zrobił, aczkolwiek uważam.
Dlatego, że kurde, no jakby się było samemu, to jeszcze by było lepsze.
Ta.
I trochę to ciche są te ambienty.
Tylko... Jestem ciekaw, na jakiej zasadzie one są zrobione.
One po prostu obniżony, znaczy, no obniżony głos.
Ale i co on mówi wtedy, ta Cassie, na tym obniżonym głosie?
Nic, po prostu jakieś literki.
A, możliwe.
Chyba. Znaczy nie wiem, ja miałem ten kod, ale teraz nie wiem, gdzie ja mam ten kod.
A to jest długie. Oj, strzelają się.
Znaczy no, rozmawiam z Morizetem. No, spokojnie, nie ma co się spieszyć.
A długie to jest? Długi jest ten kod? Chyba ta.
Tak, długi jest. Ale zamknij tu drzwi.
No właśnie.
Zamknij, a w sumie to ja zamknę.
Zamkniesz? Dobra.
Hejka.
Zabijanie bez powodu.
Co jest, panowie?
Co tam?
Cześć. Gabor, ty słyszysz te ambienty, nie?
Tak, ja słyszę dobrze, wariacie.
Tak, ja też słyszę.
No. A Moszku na przykład nie.
Moszku nie, moszku nie.
No ja już mi się na mnie skończyło już.
Po prostu... No.
No, zniszczeni ładnie, porobieni,
Aha.
On słyszy normalne słowa.
elegancko.
A ty, eybi, słyszysz ambienty, nie?
Tak, ja słyszę ambient.
No i git.
O. Ciekawe, jakie mieli ulepszenia.
Czyli Moszku musisz spaczować.
Oni nie mieli żadnych, więc tyle smutno.
Jest komputer, czy nie ma?
Nie wiem.
Chyba nie ma.
Mam opiątek, więc możemy
Ja też mam opiątek.
Nie ma komputera.
wysadzać. Idziemy wysadzać?
No można wysadzić. Znaczy teoretycznie to
W sumie...
Moszku, później ci mogę ten,
można za...
No,
Te jeszcze
jeżeli chcesz to...
ja wiem nawet, jak to się robi, ja
jakieś żyją?
Znaczy nie, chodzi mi...
już wiem, w czym jest problem, Morizet, ja już mam w głowie ułożono całego fixa,
Ale chodzi mi tylko
Dobra,
więc nie musisz
o to,
włączcie
Dobra, chodźmy odpalić
żeby...
Warheada, włączcie Warheada.
Warheada. Chodźmy odpalić tego Nuka już.
Dobra, no to my idziemy. Chodź stąd. Poczekam, TF-y wejdą.
Dobrze jest.
A nie mam wziąć broń na daleko?
MP7?
No nie.
Nie no, mam pistolet, wiesz?
Jakiegoś... Nie ma żadnej AR-ki. Nie ma.
Nie, mam pistolecik.
Kurde, szkoda.
Pistolecik też da radę. Wyklikam na daleko.
No nie wiem, bo jak się MTF-y zrespią, to nie da rady.
No, szczególnie, że oni mają snajperki już.
No właśnie.
A, zamkniemy to.
No spokojnie.
Dobra. Dobra, to idź odpalaj, ja patrzę na spawn MTF, czy helikopter nie przyleci.
Mhm. Dobra, póki co chyba nie przyleci, bo jak uciekaliśmy, to już było ten. Radio by nam się przydało do podsłuchiwania.
That's right.
A nie włączyli, no kurna, naprawdę?
Boże, oni się...
Ej, chodź może po radio, najwyżej będziemy, może zdążymy do podsłuchiwania.
Zdążymy na pewno. Oni dopiero za jakieś 1,5 minuty mają spawn.
No. No spokojnie.
Boże, te ambienty! My je słyszymy w tym samym momencie?
Tak.
No.
To jest włączone na serwer i po prostu wszystko są w tym samym momencie.
Czemu Morizet robi tą grę lepiej od Huberta?
Nie mam pojęcia.
Dobra, ja tu chyba swoje wyrzuciłem.
Dobra,
A nie, ale flesze wezmę. Dobra.
dobra.
God damn it.
Kurde, ale dobre są te ambienty. Tylko że cicho, jakby jeszcze one były głośniejsze.
No.
Takie na full. To bym przyjął jeszcze bardziej. I żeby przyciemnianie było i kurde, to by był taki klimat. Ja bez tej kurde, bez tej muzyczki.
No ta muzyka spsuje wszystko.
Chodź. Powinien być taki wiatr jakiś taki, to by było ty creepy.
Takie jak na westernach i takie gałązka powinna przelecieć na środku. Boże, co jest z nimi nie tak?
No trochę tak, no ale kurde, żeby po prostu taki wiatr był, takie świeszczenie wiatru.
I tak jeszcze dodatkowo te ambienty i to by było takie creepy.
No tak. Nie wiem, czemu oni tego nie włączyli chyba.
No ja nie wiem, no kurde, przecież powiedzieliśmy wyraźnie, że macie to włączyć.
No tak. O!
O,
Siema ekipa.
Dobra.
Idziecie włączyć Warheada.
Naszym zadaniem jest dostać się do placówki i wyeliminować kogoś.
No ale wystarczyło włączyć głowicę, no kurde, wysadzilibyśmy ich.
Aha, a możemy włączyć głowicę?
Tak, możemy.
Solo.
Kurde, musicie w środku włączyć.
Aha, a kto został właściwie jeszcze żywy? Kto jest żywy?
Kevin.
No Jesteśmy my, no nie wiem kto jeszcze,
Kevin.
Kevin.
w sumie ja jestem z poprzedniego respu,
To jest z tych osób, które trzeba zabić, to jest żywy.
Kevin.
Podobno
Kevin? Dobra, no to wchodzimy w takim razie i robimy rozstrzał. A kim on jest?
Ochroniarzem albo naukowcem. O.
Siema!
Dzień dobry.
Dobra, przez przypadek ten.
Hejka, czy nie mogliście włączyć tego Warheada?
Kevina Funa trzeba zabić.
God damn it.
A, ktoś ma
W ogóle czy powinniśmy współpracować z SCP-kiem?
Tak, wszyscy mają opiątkę, ja zajebiłem na przykład.
Tak generalnie.
Czemu nie w sumie? Znaczy,
No ja was nie muszę zabijać, nie? Bo mi tylko jeden target został do zabijania.
No. Znaczy, nie musimy ciebie zabijać.
Tak, ale SCP jest bezmyślną istotą.
Jeszcze jedna osoba.
Powinieneś zabijać, powinieneś próbować zabić każdego.
Amongo zrób to, Amongo zrób to.
Ale ja jestem
Istotą.
Nie strzelaj do niego,
No, zabijaj szybko, zabijaj ludzi.
Żartowałem.
Znęca się nad psem, co to za chamstwo.
I mam go porobionego.
Ileż można? Zabić psa!
Teraz zjem, teraz zjem.
Zabić psa!
<laughs> Teraz zjem.
To była nawet dobra rundka, mi się podobała.
No dobra.
A mi się nie podobała, była do bani runda.
Fajna ucieczka zajebił została wykonana.
Dobra,
No, fajna,
go next runda.
Ale halo, miał być roleplay, a nie zabijanie od razu.
No to była piękna zemsta na Bladim, bo najpierw zabijał wszystkie klasy D bez żadnego ostrzegania i potem
No i zginąłem, no, no.
Karma,
My się dobrze bawiliśmy z Gaborem.
No tak, my mieliśmy dobrą przygodę.
To nie?
Nie wiem, mi materiał tak
Szkoda, że niektórzy tych ambientów nie słyszeli.
Nie wiem, ja słyszałem ambienty, tylko ten, nie przerywajcie na TS-ie ten, nagrywek.
Wycisz się na tym
No bo chodziło o to, że po prostu na przykład Moszku słyszał normalne słowa, nie? I dlatego chciałem to
Bo ja próbuję się wczuć, a na TS-ie po prostu jest jakoś coś.
No tak.
Wybacz mi, najmocniej przepraszam.
Dobra, go.
Go, go.
Komenda wpisana?
Ale teraz RP bez zabijania, bez powodów, czujmy się.
No nie zabijamy bez powodu, przed chwilą o tym mówiliśmy i potem za chwilę Bladi zaczyna...
Ja nie zabijałem. To ci nawet SCP-kiem próbowałem roleplayować.
Dobrze, już, nie zabijamy się.
O, cześć Sani!
Cześć, cześć. I teraz wytłumacz mi, jak się gra SCP komputerkiem?
Chodzisz, masz mapę pod tabem. To raz.
Tak, tak.
Chodzisz albo WSD, albo myszką na kamery, jeżdżasz jak to kiedyś było. Obok na drzwiach masz kłódkę i masz po prostu zamknięcie. Zamknięcie po prostu powoduje zamknięcie drzwi, a kłódka zablokowanie. Do czasu, kiedy będziesz miał energię. Energia jest wyświetlana w lewym dolnym. Ja schodzę do lighta w takim razie.
A teraz raz, dwa i uciekamy. Dobra, będzie piękna ucieczka w pięknym stylu. Raz, dwa i będzie po robocie.
Substances must be removed in order to avoid destruction.
Raz, dwa i będzie po robocie. To niezłe po robocie.
Kogo oni?
Gdzie będzie po robocie? <laughs> Sani jesteś? Nie ma. Boże, Kevin, będziesz chciał ze mną tak uciekać? God damn it. Dobra, catched. Złapany został Kevin Finn oraz Bladii. Bladii już taki ucieszony, ma kartę ucieczkową. I dupa. I złapał go Łazarz, bo stał centralnie przed drzwiami. A tak się nigdy nie stoi, taki tip dla oglądających, tak się nigdy nie stoi, że się stoi po prostu przed drzwiami Tesli, Boże, windy, bo po prostu może... Szybciutko możecie złapać.
Murzyn za nami, murzyn za nami, biegnij.
Okej.
Murzyn za nami. God damn it. Wezmę murzyn za nami. Dobra, ejbi przesłane. So where is list? To jest chyba husarz. Nie wiem, kto to jest. Może Amongo? Jeśli don't know. Zamykam drzwi za sobą. Słyszę kroki na prawo, szkoda, że nie na lewo. I znowu na prawo. Kimże ty jesteś, bo po głosie nie rozpoznałem. Who are you? Zabił Saniego. Czemu Sani jest...
Daj, za to cię zabiję.
A, to jest Amongo. Kto tu użył Tesli? Halo, kto jest ze mną SCP-kiem?
Nie jestem sam SCP-kiem, no goddammit. Co jest z wami? Gramy w 10 osób, a jestem sam SCP-kiem. Sani był komputerkiem. I ktoś go sforsował na D-Boya, co jest? Jakie to jest dziwne. Tam jest Amongo, no dobra, no to gonimy Amongo, nie mam nic lepszego do roboty. Lecimy w takim razie. Go, go, go. Nie wiem, gdzie on zajdzie, karty ucieczkowej nie ma, więc gate'a nie otworzy. Więc teoretycznie jest nastawiony tylko i wyłącznie na nasz los. Brutalny. FK3. Mam cię, Amongo! Kolejny złapany, póki co tym łazarzem solo mi idzie nawet lepiej. No i umarł od razu. Ja słyszałem krok. Nie, ale poczekajcie, kogo najmniej zabiłem? D zabiłem najmniej. I żadnego naukowca. Warto skakać, bo jak skaczę, to nie ma kroków za dużo. Znaczy nie jest za szybka ta 106, nie jest. No nie wiem, kto może jeszcze żyć. Kogo jeszcze nie zabiłem? Kryxosa, Morizeta, Kevina. Oni się zabijają sami. Ale nie słyszę strzałów, czyli są w lajcie. To jest najbardziej w sumie legitna rzecz teraz, żeby właśnie oni poszli wszyscy do lighta. A ja ich dojadę. Hello there. Nie mam remote'a, kurde. No!
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated November 3, has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Mam jeszcze jakieś 30 sekund, żeby pochodzić po lajcie i go znaleźć. Jeżeli nie, to się tepam na przejście entrance'owe.
Awaiting recontainment of 1 SCP subject.
Ja nie wiem, czemu ja jestem sam tym SCP-kiem, naprawdę. Jest nas 10. W sumie 9 bez SCP-ków. 8 osób na dwie SCP-ki to chyba wystarczy. Aj, aj, aj. A nie ma, kurde, dobra, tepam się tam, nie ma co. 8, znowu, kurde, ktoś zabili kogoś na początku. Dobra, tak się przykąpimy.
Teraz będzie najlepiej.
Nie wiem się, ty bandyto.
Jak
O Jezu, ale...
Serio, Gabor!
Jaki creep.
Chciałeś aż tak szaleć?
O kurde, Gabor,
Gabor, ty creepie, czemu żeś się tak zesrał?
Patrz do góry, jak się zesrałeś. Gabor, patrz. Widzisz, jak się zesrałeś, kurde?
Wow.
Naprawdę, mój mnie zabija.
Jeszcze Sani zostaw team killa.
Jezu, nie ma to problemów.
A, no,
Został team
To było przypadkiem, bo strzelałem w Gabora.
fajnie.
<laughs> Oj, skurcz, skurcz, skurcz. Skurcz, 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 where are you going?
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Koniec! Czy ktoś tam przeszedł? Coś cały czas...
Gabor, nie żyjesz już.
Ktoś cały czas robił kartę i dead za mnie jest. Chyba jestem ostatni.
Po co ty marnujesz na niego ammo? Ja się ciebie pytam.
Koniec!
Chyba wywalić.
Dead body!
Rozłączono.
Kto mnie skąd? Kto się poświęcił?
Na tym spiku.
Znaczy, Moszku, Bladi wyszedł.
Hubert, Hubert, Bladi wyszedł.
To ja wam dziękuję za oglądanie, zapraszam na grupę na Facebooku, na serwer Discord oraz na fanpage.
Muszę pogadać z wami. Tak już poza nagrywkami, jak ktoś ma streama, to
Wszystko
Kończymy, nie?
Dobra, to kończymy.
generalnie, wszystko macie w opisie. Cześć, cześć.